Witajcie, kochani. Dziś dzień pierwszy, a dokładnie 1 luty. Wita Was Anna Maciaszczyk, towarzyszka i przewodniczka po harmonii oddechu. Dziś zdecydowałam się nagrać swój pierwszy odcinek, dlatego że dziś jest pierwszy, a każdy pierwszy kojarzy mi się z pierwszym oddechem zaczynającym nasze życie. Tak więc powstał pierwszy odcinek podcastu na tym kanale. Można zapytać, czemu nie 1 stycznia, zgodnie z noworocznymi postanowieniami. Dokładnie tego nie wiem. Może to być związane z tym, że od dłuższego już czasu nie przywiązuję wagi do utartych przekonań ani schematów. I to właśnie oddech pomógł mi wyjść z tego, co mogłoby mnie blokować i odnajduję coraz więcej przestrzeni, które mi bardziej służą niż szkodzą. Jeśli będziesz zaglądać na moje media społecznościowe, odnajdziesz tam tematy związane z oddechem, który jest dla mnie pomostem pomiędzy ciałem a umysłem. Więc dotykać będziemy tematów mindsetowych oraz fizycznych. Jako instruktor jogi podzielę się też z Tobą tajnikami również z tej dziedziny. A to wszystko zgodnie z własnym, spokojnym oddechem. Miło mi będzie, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i podzielisz się nim z innymi. A ja, jak zawsze, dziękuję Ci za to i życzę dobrego oddechu. Ania.